Słuchajcie, ja jestem osiemdziesiąty szósty rocznik i zastanawiałem się ostatnio, dlaczego tak bardzo mi brakuje starych czasów. Hm. Wiecie co, już wiem. Kiedyś jak byliśmy dziećmi, mój rocznik przynajmniej osiem sześć, no to pamiętacie, jak było. Spędzaliśmy czas na dworzu, graliśmy w piłkę, mieliśmy znajomych, z którymi naprawdę lojalnie spędzaliśmy czas. Mieliśmy paczkę ludzi, na których mogliśmy polegać, którzy zawsze byli obok nas i wyznawali te same zasady. A dzisiaj? Zobaczcie, jak ciężko znaleźć przyjaciela. Jak ciężko znaleźć osobę, która was rozumie. Jak ciężko znaleźć kogoś, kto was wysłucha. I przede wszystkim kogoś, kto was nie zdradzi. Co się stało z tym światem, który tworzyliśmy w tamtych latach? Dlaczego to wszystko się zepsuło? Dlaczego ci wszyscy lojalni, super ludzie, z którymi kiedyś się bawiłem, rozeszli się po świecie i tak samo jak ja, wielu z nich czuje się dzisiaj samotnymi? Wymieszali nasze generacje i teraz ludzie, którzy kiedyś kierowali się wartościami, lojalnością, odwagą, nie bali się niczego, dzisiaj chowają się tak naprawdę i stronią od innych, bo boją się, że będą skrzywdzeni. Przykre, co stało się z tym światem. Przykre jest to, że ludzie zmieniają się i stają się coraz bardziej zamknięci. Nie ufają sobie, nie chcą na siebie patrzeć, porównują się z innymi i czują się od każdego jednego gorsi. A kiedyś? Kiedyś jak miałeś na oranżadę, to już byłeś gość. Tęsknię za tymi czasami. Pozdrawiam milenialsów.